Wnioski kapituły opolskiej to był wzór. To był wzór.
Dla mnie pan Henryk to nie tylko przewodniczący, prezes zarządu Opolskiej Izby Gospodarczej, ale również wieloletni przyjaciel. Ta nasza współpraca w Opolskiej Izbie Gospodarczej, którą w zasadzie pan Henryk stworzył, datuje się już od ponad 20 lat. To on stworzył ten samorząd gospodarczy na Opolszczyźnie. To świętej pamięci Henryk promował firmy, przedsiębiorstwa, instytucje, samorządy. On wyróżniał tych najlepszych, szukał, pomagał im w czasie pandemii, w czasie różnych zawirowań, prowadził różne szkolenia, starał się im pomóc. Ale pan Henryk to też również człowiek, przyjaciel, dobry kolega. To, co myśmy ile godzin przedyskutowali, to mogę powiedzieć, że to był dar takiego wzajemnego spotkania.
Ta znajomość jakby taka była na niwie służbowej w latach 90., kiedy byłem dyrektorem TPSA w Opolu, a Henryk był prezesem Wojewódzkiej Spółdzielni Ogrodniczo-Pszczelarskiej. Ale następny kontakt dopiero pojawił się na początku lat 2000, jak Heniu został wiceprezesem Opolskiej Izby Gospodarczej, który ja już wtedy już przedsiębiorca prywatny byłem członkiem i od tamtej pory zaczęła się nasza bliższa znajomość i przyjaźń. Można śmiało powiedzieć, że był to człowiek gigant. Biorąc pod uwagę jego wiek, tryskał niesamowitą energią i niesamowitą chęcią działania.
Bardzo smutna wiadomość, oczywiście dla mnie osobiście, bo była to bliska mi osoba. Znaliśmy się wiele lat, współpracowaliśmy i choć były to przede wszystkim takie relacje zawodowe, to jednak cały czas ze strony pana Henryka czułem po prostu takie ludzkie ciepło. Takie przekonanie, że jemu mogę zaufać i że wiele rzeczy, których robi, nie robi po prostu, żeby je zrobić, ale robi po to, żeby również w jakiś sposób mi pomóc czy wesprzeć to, co robimy jako miasto, więc jest mi po prostu smutno i przykro, bo straciłem osobę, na którą po prostu mogłem liczyć. Natomiast w miejskich relacjach, w tych zawodowych, no to po prostu anioł. Anioł dla przedsiębiorców, dusza, czasami też towarzystwa, bo był bardzo aktywną towarzysko osobą, jeżeli chodzi o budowanie relacji, szczególnie w gronie przedsiębiorców, którzy czasami między sobą konkurują, a tutaj on potrafił zbierać wspólnie ich myśli, ich inicjatywy i w ten sposób je realizować.
Potrafił słuchać, wyciągać z tego wnioski, a jednocześnie, jeżeli był przekonany do swoich jakichś celów, idei, potrafił to w sposób jasny i zrozumiały uzasadnić.
Przede wszystkim myślę, że Tajemnicą jego sukcesów, tego, że moim zdaniem w ostatnich latach był najbardziej wpływową osobą w mieście i w województwie, było to, że Heniek pomagał każdemu, osobom ważnym i ludziom zupełnie szarym, w sprawach wielkich i w sprawach błahych. Nikogo, kto zwrócił się do niego o pomoc, nie odsyłał z kwitkiem. Na tym polegała, tylko na tym i aż na tym jego wielkość i nietuzinkowość.
Miasto straciło przyjaciela, miasto straciło honorowego obywatela, straciło osobę, która walczyła o przedsiębiorczość w Opolu, która w tej chwili wcale nie ma takiego mocnego wsparcia, choćby na poziomie centrali, tego, co się dzieje w Warszawie. No i ja osobiście też straciłem osobę, na którą, tak jak mówię, mogłem liczyć.
Był człowiekiem, który pomagał, wiem to, nie tylko przedsiębiorcom, ale również w swojej dzielnicy, gdzie mieszkał, w parafii katedralnej, przy odbudowie, renowacji katedry. To również nauczyciel, ponad 30 lat pracował w szkolnictwie zawodowym. To przyjaciel młodzieży, przyjaciel przedsiębiorców. Trudno mi jest pogodzić się i żegnać nie tylko człowieka z samorządu, ale również przyjaciela.
Co zrobiłeś dla Opola? To, jak pokazałeś, jak należy prowadzić kapitułę, jak należy się obchodzić z wnioskami. Szczególnie dziękuję za to, że przez 22 lata, kiedy z tobą współpracowałem, nigdy nie mieliśmy zgrzytów i sporów.
Uważam, że jak nikt inny zasługuje, aby miasto, środowisko, my wszyscy, województwo też oddało mu należne honory. Myślę, że dobrym uhonorowaniem Henryka byłoby pochowanie go w Alei Zasłużonych.
Promował laury umiejętności i kompetencji. Promował Opolską Nagrodę Jakości. Promował Nagrodę Specjalną Opolskiej Izby Gospodarczej Opolski Orzeł Księcia Jana Dobrego. Ja mogę tylko cieszyć się, że w tej ostatniej edycji za ubiegły rok ta specjalna nagroda księcia Jana Dobrego trafiła w ręce pana Henryka. Bardzo z tego się cieszył, chociaż mówił, że są kandydatury, są osoby bardziej zasłużone, które powinny tym wyróżnieniem być obdarzone.
Chciałem tę statuetkę przekazać mojej kochanej rodzinie, mojej małżonce, córce, synowi.